Dzień dobry, dzień dobry, a raczej buongiorno. Jestem w słonecznej Italii. Jestem na zachodzie Italii, na południowo-zachodnim skrawku Alp. Stąd jest bliżej do Monako niż do Turynu. Fantastyczne miejsce na narty. Limone Piemonte. Doskonałe warunki narciarskie, pomimo tego, że opadów śniegu ostatnio tutaj nie było. Super widoki, super warunki narciarskie, fantastyczna atmosfera. Jeżeli chcielibyście odwiedzić Limone Piemonte, to wejdźcie na stronę Itaki i tam znajdziecie bardzo atrakcyjne oferty na wyjazd do tego nowego kierunku w ofercie Itaki, a także nowego kierunku, jeżeli chodzi o wyjazdy w Alpy z Polski. Ja jestem tutaj pierwszy raz i jestem zauroczony tym miejscem. Jak tutaj jest, zobaczycie w moich relacjach, więc zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.